Siostry i bracia, ostatnio mówiliśmy o zdradzie Judasza oraz wyjawieniu zdrajcy podczas ostatniej wieczerzy. Jak pamiętamy, w Ewangeliach synoptycznych były to dwa fragmenty, które jednak nie następowały bezpośrednio po sobie. Pomiędzy jednym a drugim epizodem mamy opis przygotowania Paschy, a u świętego Łukasza także opis ustanowienia Eucharystii. Zajmiemy się dzisiaj tym przygotowaniem wieczerzy. Przeczytajmy najpierw tekst według świętego Mateusza. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. W redakcji według świętego Marka mamy dodatkowo wzmiankę, że uczniowie spotkają człowieka, który niesie dzban wody. Mają pójść za nim i porozmawiać z gospodarzem odnośnie do sali, w której Jezus może urządzić Paschę. Podobnie jest u świętego Łukasza. U tych dwóch ostatnich jest mowa o tym, że będzie to sala duża. Marek natomiast dodaje, że znajduje się ona na górze. Ciekawa różnica zachodzi jeszcze między dwiema pierwszymi Ewangeliami synoptycznymi a trzecią. Otóż w dwóch pierwszych jest mowa o tym, że uczniowie sami pytają Jezusa, gdzie chce, by przygotowano Paschę. Natomiast w trzeciej Jezus wydał polecenie przygotowania i zlecił tę czynność Piotrowi i Janowi. Oni natomiast zapytali tylko o miejsce.
U świętego Jana nie ma opisu tych wydarzeń. Mamy jednak jedną ważną wzmiankę. Kiedy jest opis sądu Jezusa poprzedzającego wyrok śmierci, święty Jan notuje, że był to dzień przygotowania Paschy. To wypadało dzień przed szabatem, czyli w piątek. Skoro Jezus z uczniami urządził Paschę poprzedniego dnia, to znaczy, że był to czwartek. Ewangeliści synoptyczni mówią o dniu Przaśników albo o pierwszym dniu Przaśników. Żadna z Ewangelii nie mówi wprost, kim był ten tajemniczy człowiek, który według świętego Mateusza był znajomym Jezusa i uczniów, a według pozostałych był gospodarzem owej sali na górze. Przypuszcza się, że dom, w którym Jezus spożył swoją ostatnią wieczerzę, należał do matki Marka, autora Ewangelii. I tu istotnie mielibyśmy pewien argument potwierdzający. Tekst Marka, zazwyczaj najbardziej zwięzły, w tym przypadku podaje najwięcej szczegółów. Da się to zauważyć. Bardzo proszę o osobistą lekturę tych fragmentów. Kiedy dostaniecie karteczki, to oczywiście one tam też będą wypisane. A teraz już przejdźmy do interpretacji duchowej. Pierwsza ważna wzmianka, która przykuwa naszą uwagę podczas lektury dzisiejszego fragmentu, to pytanie uczniów. Gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali paschę do spożycia? Pytanie na pozór zwyczajne, normalnie wynikające z kontekstu bieżących wydarzeń. Warto jednak spojrzeć na nie szerzej. Trzeba być już na pewnym poziomie życia duchowego, żeby przestać Jezusowi mówić, czego my sami chcemy, a zacząć pytać o to, czego On chce. To jest jakiś bardzo ważny etap na drodze rozwoju życia duchowego. On nie dokonuje się w jednym momencie. Trudno wyznaczyć jakąś ścisłą granicę. To jest raczej proces, który prowadzi od skupienia się na własnej woli do zainteresowania się wolą Boga.
Czasem trzeba przejść długi, a nawet bolesny proces. Trzeba przejść drogę oczyszczenia, żeby zacząć myśleć w taki sposób, jak to widzimy dzisiaj na przykładzie uczniów Jezusa. To nie oznacza, że już zawsze w ten sposób będą myśleć. W życiu duchowym trudno powiedzieć, że coś jest na pewno albo już na stałe. Ale warto ćwiczyć, by wzrastać ku doskonałości. Może być, i pewno często tak bywa, że w życiu człowiek ma już takie obszary, w których z łatwością poddaje się woli Bożej, a zarazem ma takie obszary, w których chciałby decydować sam i bardzo zależy mu na tym, żeby było według jego wizji. Na przykład ktoś już jest zdolny przyjąć obojętnie jaki los na płaszczyźnie życia materialnego i ze spokojem mówi Bogu: czyń jak chcesz, niech będzie jak się Tobie podoba, będę miał to dobrze, nie będę miał drugie dobrze. Trudno mu jednak przyjąć wolę Bożą, jeśli chodzi o stan zdrowia. I wtedy na modlitwie powtarza, żeby tylko było zdrowie, żeby nie bolało, żeby mieć siły. Tam jest w stanie przyjąć wolę Bożą zupełnie swobodnie, tutaj jeszcze niekoniecznie. I to jest normalne zjawisko. Ono pokazuje, że człowiek jest w procesie, że pewne obszary swego życia oddaje Bogu stopniowo, po kolei, nie wszystko naraz. W pewnym sensie widać to także u samych uczniów. Kiedy chodziło o przygotowanie Paschy, zapytali Jezusa, gdzie chcesz, w jaki sposób chcesz to urządzić. Byli gotowi spełnić każde życzenie Jezusa. Ale kiedy przyszła wizja krzyża, wielu z nich przestraszyło się. Nie byli już tak otwarci na przyjęcie woli Mistrza. Nawet wtedy w Ogrójcu nie posłuchali, żeby czuwać, żeby się modlić razem z Jezusem. Tak też może być w naszym życiu. Trzeba do tego dojrzewać. Uczniowie za jakiś czas już dojrzeli do przyjęcia woli Jezusa. Już się nie cofnęli przed krzyżem, ale to musiało upłynąć trochę czasu.
Gdybyśmy teraz chcieli sięgnąć po naukę mistrzów duchowych, mistyków, trzeba by było spędzić kilka godzin, żeby zacytować przynajmniej tych bardziej znanych. Ta problematyka jest tak kluczowa w życiu duchowym, że trudno ją pominąć, pisząc traktat ujmujący duchowość człowieka wierzącego w Chrystusa. Ograniczymy się jedynie do wybranych tekstów świętych doktorów karmelitańskich z XVI wieku, czyli z czasu Reformy. Otworzymy najpierw mieszkanie piąte twierdzy wewnętrznej świętej Teresy od Jezusa. W punkcie 12 rozdziału drugiego czytamy. Pamiętacie te słowa oblubienicy, które już na innym miejscu, choć w innym związku przytoczyłam, że Bóg wprowadził ją do winnej piwnicy i zarządził w niej miłość. To właśnie tutaj się dzieje. Dusza tu całkiem jest oddana w ręce Boga. Wielka moc miłości tak nią owładnęła, że o niczym już nie wie i niczego nie chce, tylko aby Bóg uczynił z nią cokolwiek mu się podoba. Przypomnę, że jesteśmy w mieszkaniu piątym. A Bóg wtedy czyni jej łaskę, której, jak sądzę, nigdy nikomu nie uczyni, tylko takiej duszy, którą już całkiem przyjął za swoją. Wyciska na niej swoją pieczęć i dusza, sama nie wiedząc, jak się to stało, wychodzi z rąk Pana naznaczona tym Jego znamieniem. Ona prawdziwie nic tu nie działa, tak jak nie działa wosk, gdy obca ręka pieczęć na nim wyciska. Sama nie może wyryć na sobie tego znamienia, tylko gotowa jest na wszystko i tą swoją gotowością, stawszy się miękka jak wosk, zdolna jest przyjąć, co Bóg w niej sprawić zechce i bez oporu poddaje się w Jego ręce. O Boże, jakaż to niewypowiedziana Twoja dobroć, że tak sam dla nas wszystko czynisz. Żądasz tylko od nas dobrej woli, aby dusza, jak ten miękki wosk, nie stawiała Ci oporu. Przypomnę, że w mieszkaniu piątym twierdzy wewnętrznej to jest ten etap, kiedy człowiek już nawet nie tyle chce pełnić wolę Bożą, ile chce, żeby wola Boża wypełniała się przez niego w jego życiu. I to właśnie w tym tekście mogliśmy, myślę, dobrze o tym się przekonać.
W tym tekście święta Teresa opisuje, jak dusza jednoczy się z Bogiem. Oczywiście to się też dzieje stopniowo, etapami. I po czym można poznać to zjednoczenie. I właśnie jego głównym przejawem jest to chętne poddawanie się woli Boga, czyli takie nastawienie serca, jak przed Paschą mieli uczniowie. Gdzie chcesz, Panie? Czego chcesz? Powiedz, a my spełnimy. W tym miejscu przypomina się znana zapewne wielu z Was modlitwa powszechna ogłoszona przez papieża Klemensa XI, żyjącego na przełomie XVII i XVIII wieku. Fragment tej modlitwy brzmi tak. Chcę tego, czego Ty chcesz. Chcę dlatego, że Ty chcesz. Chcę, jak Ty chcesz i jak długo chcesz. Dość mocno jest wyartykułowany ten czasownik chcesz, odnoszący się do Boga. Tę modlitwę mamy w modlitewniku karmelitańskim na stronie 45, ale myślę, że w wielu modlitewnikach można ją znaleźć. Oddajmy teraz głos świętemu Janowi od Krzyża, który w modlitwie duszy rozmiłowanej, to też jest przepiękny tekst, napisał takie słowa: Panie Boże, mój oblubieńcze, jeżeli wspomnienie moich grzechów nadal nie pozwala Ci spełnić tego, o co Cię proszę, niech pośród nich się dzieje Twa wola, gdyż tę kocham ponad wszystko. Okaż swoją dobroć i miłosierdzie, aby poprzez nie poznano Ciebie. A jeśli, o Panie, czekasz na moje czyny, by tym sposobem spełnić moją prośbę, Ty mi je daj i uczyń je dla mnie. Daj również cierpienia, jakie dopuścisz, i niech się dzieje Twa wola. Idąc za przykładem i radą wielkich świętych, mistyków, ale także wielu ludzi prostych, żyjących na głębszym poziomie duchowym, trzeba uczyć się coraz częściej zadawać Jezusowi to pytanie: czego Ty chcesz ode mnie? Jaka jest Twoja wola? Jaki Ty masz pomysł na moje życie? Co Tobie we mnie sprawi przyjemność? Pokaż mi to i jak pisał święty Jan od Krzyża, daj mi to, spraw to we mnie.
W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy: uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus i przygotowali Paschę. Podobnie jest u Marka i Łukasza. Warto pamiętać, że pomiędzy zadaniem pytania o wolę Jezusa a spełnieniem tej woli jest jeszcze pewna przestrzeń. Można nie być w ogóle zainteresowanym wolą Jezusa i nigdy o nią nie pytać, a można poznać, pytając o tę wolę, ale jej nie wypełnić. I teraz pytanie, co bardziej obciąża sumienie? Logicznie wydawałoby się, że to pierwsze. W obu przypadkach nie wypełniono woli Bożej, ale w tym drugim no przynajmniej ktoś starał się z nią zapoznać. A jednak Jezus w Ewangelii ujmuje to inaczej. Wskazuje, że bardziej obciążająca jest sytuacja druga. Posłuchajmy, jaka jest interpretacja Jezusa według redakcji świętego Łukasza. <clears throat> Sługa, który zna wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie zna jego woli i uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. I tu Jezus konkluduje: komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. Oczywiście tu nie chodzi o to, żeby tak z własnej woli nie chcieć poznać tego, czego Bóg chce, żeby wchodzić w jakiś rodzaj zaniedbania, odrzucać to. To by też było naganne. Ale są ludzie, którym więcej dano w sensie takim, że mają możliwość poznania tej woli w sposób bardziej jakiś oczywisty. No i właśnie powiedzmy sobie szczerze, ludzie, którzy się modlą, przecież my do nich należymy, poznają wolę Jezusa. Są zatem zaproszeni do tego, żeby ją wypełniać. Są tymi, którym więcej dano. Tak, uczciwie sobie to powiedzmy. My, którzy przychodzimy na te spotkania, słuchamy tych treści, należymy do ludzi, którym więcej dano.
I to powinna być dla nas wielka radość. Powinniśmy być za to Panu Bogu wdzięczni, ale zarazem powinniśmy więcej starać się o wypełnienie woli, którą z większą łatwością możemy rozeznawać. To jest jeden temat, który w tym zakresie życia duchowego chciałem omówić, a drugi odnosi się do samego przygotowania Paschy. W naszej drodze duchowej to jest też bardzo istotne. Tu oczywiście nie chodzi o samo urządzanie dorocznego święta, tak jak czynili to Izraelici, czy tak jak my to czynimy na święta wielkanocne, w rodzinach, w parafiach. Mamy tego rodzaju doświadczenie i wiemy, że ono też jest częścią naszego życia, że jest potrzebne, że ma swój urok, swoje znaczenie. Chodzi mi tutaj jednak o Paschę nowotestamentalną, czyli Eucharystię. I znowu przygotowanie Eucharystii od strony technicznej to jest tylko część całego dzieła. Ona może być nawet perfekcyjna, dopracowana od strony artystycznej, ale czysto zewnętrzna. A my dobrze wiemy, że w duchowości chodzi o wnętrze. Jakkolwiek strona zewnętrzna ma wpływ na sferę duchową, to jednak nigdy nie będzie ona bardziej istotna, będzie tylko pomocą. Jak zatem zaaranżować przygotowanie Paschy dla Jezusa od strony wewnętrznej, duchowej? Wymieńmy sobie takie trzy obszary. Po pierwsze, czas. Znaleźć czas na Eucharystię. Wiemy, że dzisiaj to nie jest takie oczywiste. Świat oferuje nam coraz więcej różnych propozycji. Msza święta niekoniecznie kojarzy się z najbardziej atrakcyjną formą spędzenia czasu, czy to w dniu niedzielnym, czy powszednim. Możliwości są dzisiaj naprawdę szerokie. Wyjazdy, spotkania z ludźmi, sport, rozrywka, także ta za pomocą mediów. Dzisiaj znaleźć czas na mszę świętą to już jest jakaś ważna czynność domagająca się świadomego wyboru, ale też świadomej rezygnacji z wielu innych dostępnych form spędzenia czasu. Ponadto nie chodzi o to, żeby wskoczyć do kościoła tak na ostatnią chwilę, najlepiej na najkrótszą mszę świętą, ale żeby zrobić to ze spokojem, z namysłem, żeby się nie śpieszyć, żeby potem podczas mszy świętej nie patrzeć nerwowo na zegarek, żeby nie planować jakichś innych rzeczy tak na styk. To jest jakieś wyzwanie.
Z tym wiąże się druga sprawa. Przygotowanie umysłu. To jest niezwykle ważne do dobrego, czyli również owocnego przeżywania Paschy Chrystusa. Święta Teresa od Jezusa w twierdzy wewnętrznej, w pierwszych mieszkaniach, zaraz na początku, przestrzega, żeby nie modlić się bezrefleksyjnie, żeby zastanowić się, kim jest ten, do kogo mówimy, o co prosimy. I podobnie rzecz się ma z Eucharystią. Trzeba pomyśleć wcześniej, z kim mamy się spotkać, co takiego ma się wydarzyć w świątyni podczas mszy świętej. Może warto od czasu do czasu przeczytać nawet jakąś książkę mówiącą o samej liturgii, o znakach, symbolach, poszczególnych częściach. Bardzo wskazane byłoby przeczytanie sobie tekstów biblijnych, czytań na dany dzień. Wielu ludzi tak robi. Albo życiorysu świętego, który jest w danym dniu czczony w kalendarzu liturgicznym. Przygotować umysł, wprowadzić odpowiednie treści, pomyśleć nad nimi, rozważyć, przeczytać może jakiś komentarz. Po prostu przyjść na mszę świętą przygotowany od strony intelektualnej. Trzeba wejść w treści. Myślę, że wielu ludzi tak czyni w odniesieniu do różnych sytuacji. Na przykład ktoś idzie na jakąś wystawę do galerii, no to najpierw czyta coś o twórcy, o tej sztuce. Ktoś idzie do kina, to najpierw czyta recenzję, opinię. Ktoś ma się spotkać z nowym pracodawcą, to najpierw studiuje coś z zakresu tej branży, w której chciałby podjąć pracę. Nie żyjemy bez przygotowania, na oślep. I podobnie powinniśmy postąpić w odniesieniu do Eucharystii. I wreszcie trzecie, przygotować serce. Pascha Jezusa jest przecież spotkaniem z żywą osobą, jest zjednoczeniem. Trzeba swoje serce przygotować na to spotkanie. Pomyśleć o Jezusie w sposób ciepły, jako o największej miłości swojego życia. Kiedy trzeba, to również z serca wyrzucić jakieś złe myśli, niewłaściwe pragnienia. Może trzeba za coś przeprosić. Wspólnie czynimy to na początku mszy świętej i to ma wielkie znaczenie. Może czasem takie przygotowanie serca będzie wymagało sakramentu pojednania.
Tego nas uczą dziś apostołowie, żeby zajmować się w życiu przygotowaniem Paschy Jezusowi. A Jezus w Ewangelii według redakcji świętego Łukasza mówi wprost: gorąco pragnąłem spożyć Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Pragnieniem Jezusa jest spożywać Paschę z nami, to znaczy zgromadzić nas wokół stołu Eucharystii, dać nam siebie, nakarmić nas sobą. To jest jedno z wielkich pragnień Jezusa. Nie bójmy się pytać Jezusa o Jego pragnienia. Często w takiej spontanicznej świadomości tkwi przekonanie, że jeśli będziemy pytać Boga o Jego wolę, to On nam zaraz zaproponuje krzyż, to będzie trudno, to może jednak lepiej Boga nie pytać, czego On chce. No cóż, to jest brak zaufania. Dzisiaj rozważana perykopa pokazuje nam, że jednak warto pytać. Uczniowie zapytali i dobrze na tym wyszli. Otrzymali jasne wskazówki, otrzymali światło, wiedzieli, co robić. Czyż my tego nie chcemy w życiu? Mało tego, dowiedzieli się, jakie są prawdziwe, głębokie, gorące pragnienia Jezusa. Zobaczmy, jak Jezus to mówi. Chciałem spożyć tę Paschę z wami, zanim będę cierpiał. To On bierze na siebie cierpienie, On bierze krzyż, a z nami pragnie spożyć Paschę, to znaczy nasycić nas sobą, zgromadzić nas blisko siebie, blisko swego serca. Starajmy się przekonywać do tego, dojrzewać do zdecydowanej postawy ufności i otwartości względem woli Jezusa. I często na modlitwie prośmy: Panie, powiedz, czego chcesz. Powiedz, jakie jest Twoje gorące pragnienie.